Cześć, ja nazywam się Wojtek, a to jest mój 135. dzień podróży autostopem z Polski do Japonii. Przez okno widać tylko rozległe stepy, żadnych domów, żadnych ulic, jedynie pustka rozciągająca się po horyzont. Jadę z Almaty, stolicy południowego Kazachstanu, nocnym pociągiem sypialnym w stronę granicy z Chinami. Ten skład to prawdziwy wehikuł czasu. Drewniane framugi, skrzypiące drzwi, stukot kół odbijający się echem w ciszy kazachskich równin, a zasłony na okna zrobione są ze skóry jakiegoś zwierzęcia. Worki z węglem na łączeniach wagonów do palenia w piecu pociągowym dla komfortu podróżujących przez te zimne kazachskie stepy. W przedziale panuje półmrok, a powietrze pachnie mieszaniną herbaty i starego drewna. Za oknem mijamy małe stacje widmo, samotne latarnie, które oświetlają pustkę. Tu życie płynie wolniej. A rano kontrola paszportów, a my z Kazachem zrobiliśmy sobie z prześcieradła kotarę. Po około 17 godzinach w pociągu i kilkuset kilometrach za nami przez stepy kazachskie dojechaliśmy do celu. Już nie jestem zaskoczony, że pociąg jest prawie pusty, ale miejsce, gdzie się znajduje, jest bardzo ciekawe. Zobaczcie na mapie. To chyba największe zadupie, na jakim byłem. Znajduje się na samym końcu Kazachstanu, blisko Chin. Blisko znajdują się góry Ałtaj, które łączą cztery kraje: Kazachstan, Mongolię, Chiny i Rosję, które oddzielają od północy Syberię i od południa Tybet chiński. Naprawdę bardzo ciekawe regiony, mało zaludnione, gdzieniegdzie nawet niedostępne dla normalnych ludzi. No i oczywiście w zimie spartańskie warunki.
Taki to pociąg sowiecki, stary, tutaj worki z węglem. W Kazachstanie jesteśmy.
W końcu docieramy do Drużby, miasteczka właściwie kilku domów na krzyż. Jedna kopalnia węgla, parę baraków i nieskończona przestrzeń. Granica już blisko. Teraz czeka mnie kolejny etap tej podróży – Chiny. Ale to już kolejna historia.
I dotarłem na sam koniec Kazachstanu. Tutaj jest granica z Chinami i tutaj chyba już nic nie jeździ. Jak nie będzie tutaj busa do Chin, do zachodnich Chin, no to kurde, będzie przypał. <laughs> Śnieg leży i są stepy same.